Zabrano mnie do dżungli. Ten człowiek tam mnie zabrał. I strasznie tu jest dużo pająków i innych różnych obrzydliwych rzeczy. Z pozdrowieniami dla mojej bratowej. Postaram się zrobić jakieś wideo z pająkami, chociaż sama się strasznie boję.
Dzisiejszy dzień zaczynamy od najwyższego punktu na wyspie, który ma nieco ponad 300 metrów nad poziomem morza, ale widok całkiem przyzwoity.
Hiking in Barbados. <laughs>
I powolutku, z lekkim strachem, zagłębiamy się w las.
African snail. They grow to be about, it could be about a foot long. 12, like, so that's like that big. They get really, really big, these snails.
Okay.
And yeah, they're a blight. They eat the crops and they're not dangerous to humans, but they just eat all the food and they get in the way.
But they are not dangerous or nothing.
When I was younger, they were a really big problem, and the government would pay you if you would collect them and kill them, essentially.
Wow.
Yeah. They get huge and they just eat all your plants, and they multiply in the thousands as well. So you have thousands and thousands of these things all over.
Wow. Looks cute.
Yeah.
We could make the coconut bread here from all this stuff.
The vines are very cool things.
That's crazy.
They use other trees to help them grow.
So cool.
Nature.
Sama nazwa wyspy pochodzi od rodzaju figowca, który spuszcza do ziemi swoje długie pędy. Portugalczycy, którzy przypłynęli na wyspę, nazwali je brodatymi, czyli właśnie Barbados. Jeśli chodzi o pająki, to ponoć są niejadowite.
W dżungli na Barbados bardzo dużo jest pająków i innych dziwnych stworzeń. Są też takie różne roślinki, wielkie liście rosną i piękne palmy. Wielkie, ogromne i w ogóle jestem zszokowana, że mają takie piękne palmy. Mati mówi, że one muszą rosnąć tak około 30-40 lat. Widzicie, jakie wielkie liście? Mega. Super. 30-40 lat to jest bardzo niewiele, wydaje mi się, bo w europejskim lesie, żeby drzewo urosło takie wielkie, to trzeba ze 100 lat chyba. A tu są takie palmy wielkie. Super.
Roślinność na Barbados to przede wszystkim plantacje trzciny cukrowej oraz właśnie wielka liczba palm i różnego rodzaju figowców.
Ok, teraz jedziemy zobaczyć północno-wschodnią część wyspy, która ma ponoć rewelacyjne warunki do surfingu.
Do you see the little green fruits up there?
Yeah.
They get much bigger, like the size of a basketball almost, not quite that big.
Okay.
Yeah, it's called a breadfruit. And one of the best things to do, seriously?
And you eat them?
One of the best things to do is grab one of those off the tree, throw it in a fire on the beach, just like that, just throw it in the fire and let it roast for like 20 minutes, 15, 20 minutes.
Okay.
Take it out when it's like charred on the outside, outside is black. You throw it in the ocean. Yeah, throw it in the ocean. That little salt water kind of seeps in a bit, gives it a little saltiness, a little bit, just a little bit. But then when you break it open, it's this kind of, it's not mushy, but kind of the consistency almost of a thick butter.
Okay.
Uh-huh. And it's just this really hearty starch, right?
Okay.
You mix that up with a bit of tuna or something, or like, put some salad or onions and stuff in the middle, some sweet pepper.
Mm-hmm.
Oh, it's delicious. It's one of my favorite things to do.
That's cool. Sounds good.
Yeah, we need to get one of breadfruit.
What's the name? Breadfruit.
Jeśli zerkniecie na mapę, zobaczycie, że Barbados w porównaniu do innych wysp na Karaibach jest mocno wysunięty na wschód. W związku z tym z zachodu wyspę oblewają spokojne, lazurowe wody Morza Karaibskiego. Na wschodzie natomiast swoją siłę pokazuje Ocean Atlantycki. Kilkumetrowe fale i piękne, rozległe plaże sprawiają, że Barbados jest wyśmienitym miejscem dla fanów surfingu. Chyba już czas na kolejną jaskinię. Ale po drodze jeszcze jeden przystanek. Punktem obowiązkowym na Barbados jest zakup wody kokosowej u jednego z przydrożnych handlarzy.
So here we are on our expedition through the forest. As we descend into the abyss, we will arrive at an area known as Cole's Cave, Barbados. This is a natural mango. See this? But he's suffering a disease, unfortunately, so he will not be producing mangoes anytime soon.
You good?
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Aby odkryć podziemny Barbados, można udać się do jednej z jaskiń przeznaczonych i przygotowanych dla turystów. Ta tutaj do nich nie należy. Jest dość rozległa i głęboka. Ma wiele korytarzy i bardzo łatwo się tutaj zgubić. Bez odpowiedniego przygotowania i lokalnego przewodnika zdecydowanie nie polecam.
Watch your head here.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
I go. I go.
Dan's got you strong. Stronger than it looks.
Oh my God.
<laughs> You're there, you're there.
Okay.
Woo!
Okay, let's do the next one now. Here.
Zbliżamy się teraz do tak zwanej katedry, najniższego i najbardziej rozległego punktu tej jaskini. Około 50 metrów pod ziemią. Tutaj usiądziemy na chwilę i zanurzymy się w ciemność. Muszę teraz wyłączyć kamerę.
Some estimate the cathedral reaches 160 feet in the air. Just jump in if you want to. It's deep enough. It's very deep. It's very deep. <laughs> Okay, here we go. You cold?
No, I'm scared.
It's scared.
50 meters down the ground? Crazy. That's what it is. Yes. It was fun. Thank you.
You're welcome.
I will remember that for a long time.
No worries. It was a pleasure having you with us.
<laughs>
<laughs>
Po drodze oglądamy plantację trzciny cukrowej, która kiedyś była głównym źródłem dochodów dla mieszkańców wyspy. Nie wiem jak wy, ale ja jestem wielką fanką zachodów słońca, a Barbados słynie z tych najpiękniejszych.
No i czas jechać na lotnisko.
No i kończy się mój piękny czas na Barbados. Przyznam Wam, że jestem zachwycona. Jest tutaj, jak widzicie, znacznie więcej do zobaczenia niż te błękitne plaże, które też są super, ale jakby warto, przylatując na tego typu wyspy, poszukać czegoś innego niż to, co turyści widzą i co widzimy w katalogach. A zobaczcie, jakie mają fajne lotnisko. Tak się ze mną żegnają. Tam jest normalnie ulica, jest wszystko otwarte, nie ma ścian, cyk, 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 cyk. A tu już jest check-in. Super jest. Bardzo fajny pomysł generalnie. Jestem zachwycona. Także z tym zachwytem żegnam się z Wami i lecę dalej. Lecę na Curaçao aktualnie.